A więc kolejny filmik zrobienia parkura. Mówiłem, że dokończymy teraz to z wełną, bo ja poza odcinkiem tym razem nie robiłem tego parkura, więc możecie się domyślać, że wszystko zrobimy teraz razem z tego. O, ale lag był. Z tego parkura z wełny, dobra. Kurde, ale lag był. Mega był lag. O, coś się dzisiaj stało. Nie wiem, czemu są takie lagi. O nie. Dobra. Okej. Okay. E, tam to jest łatwy skok. Dobra. Teraz będzie sto osiemdziesiąt. <laughs> Ja uwielbiam sto osiemdziesiąt robić. Będzie taka łatwiutka sto osiemdziesiąt. Hop. Yy, dobra. Teraz zrobimy z, z tym. Hop. I ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. <laughs> Uwielbiam to. Dobra. Tutaj dajemy guzik. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sprawdzimy teraz, czy da się tu przeskoczyć. Hop. Kurde, no. Wiem, że się to da, ponieważ tak samo jest, tak samo jest tam. Jest, da się, da się, da się. Ra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Okej. Więc dobrze. Teraz, o nie, ale był lag. Yy, zrobimy inaczej. Zrobimy coś takiego. Tylko że tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery. Będzie mniejsze to. Mniejsze, mniej trzeba będzie przeskoczyć. Fajne?
Dobra. Hop. To, to jest mega trudne. Mega trudny skok. Nie no, ja tego nie umiem zrobić. Kurde, no. Okay. Dobrze, już, już lecimy. <laughs> Co się dzieje? Ja to próbuję wytestować, a wy to musicie widzieć, jak ja to testuję, ponieważ ym, ym, zrobię, zrobimy tak. Wszystko, co ja robię, musicie widzieć. Jest, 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 jest. O. Wszystkie y, te skoki to musicie widzieć. Dalej. Y, czy tutaj się doskoczy? Nie doskoczy się. Y, trzy z jednym w górę to jest możliwe, czy nie? Jest, jest możliwe oczywiście. Mm, dobra. Dobra, tutaj nie będzie. Dalej. Gdzie będzie taki skok? To ciężki. Ciężki trochę. Czekajcie. Kurde. To będzie mniej więcej tak podobny skok do tego, co był ostatnio. Jest, jest łatwy, więc, więc spoko. Okej. Okay. Dobra, ile jeszcze? Jeszcze jeden skok. Z tego niebieskiego. Czemu ja się tak nie odzywam? Jest. Dobra, teraz będzie skok po, po blokach polecenia. No po wiecie po czym.
No. Dobrze. Okej. Czekajcie. Jest, udało się. Dobra. Teraz jest jasno-zielony. Nie, teraz żółty. Ale ile to ma poziomów w ogóle, to ja nie wiem. Później przeliczymy i będzie taki odcineczek z samego liczenia poziomów. cztery na pięć, tyle będzie. Spróbujemy, czy da się to przeskoczyć. Oczywiście, że się nie da, więc... Yy. Kurde, nie wiem. Czy da się doskoczyć na cztery bloki? Raz, dwa, trzy, cztery. No, niby się da. Zrobimy, wiecie co, zrobimy na trzy. Czyli się... Nie wiem jak to... Dwa, trzy. Zrobimy na trzy. Trzy przeskoczę za pierwszym razem. No, trzy to jest łatwe, nadal. A kiedyś miałem z tym problem. Nie wiem, może się zmieniły zasady parkura w Minecrafcie. Na trzy z jednym blokiem. Tego chyba raczej na... Tego raczej za pierwszym blokiem. Jest! Za pierwszym razem, wow! Trzy z jednym bloku jest, do, jest łatwe. Tak w miarę. O, już mi się coś dzieje. Nie umiem skakać. Hop, jest. Dobra, y, tutaj, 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 tutaj. No. Dobra, to są dwie trójki z, potrójnym, z, z, z blokiem do góry. Dwie, y, dwa, dwa skoki do... Kurde, nie wiem co się dzieje. Jest, udało się, he, he, he. Udało się, he, he. Udało się, he. Dobra. <laughs> Mm.
Dobra. Teraz tutaj będzie, tutaj będzie taki skok łatwy, bo <laughs> z którego spadłem. To będzie bardzo trudny skok. Yy, yy, dalej, pomarańczowe. Lecimy z pomarańczową wełną. Yy, dobra. Dobra. A tutaj? Czyli chyba nie doskoczę. To jest czwórka chyba. Nie, nie doskoczę tu. Jest, jest, uda się, udało się. Dobra. Teraz tu będzie trudniejszy skok. Nie, to jest jeden z łatwiejszych, to zrobię. Zrobię taki. Jeżeli się da taki skoczyć. Ech, już się coś dzieje z tym parkurkiem. Nie umiem skakać znowu. Nie, to będzie tak. <laughs> Co się dzieje? Jest, da się, da się, da się, da się. Ten świat będzie zapchany parkurem. To, to jest najgorsze według mnie. Według mnie. Będzie też chyba odcineczek z przechodzenia tego parkura, bo <laughs> chyba na nim zginę dwadzieścia razy. Jeżeli nie więcej. dwadzieścia razy na każdy poziom. Mm. Mm. Zrobimy coś takiego. Że nawet jak ktoś przeskoczy przez za daleko, to i tak będzie miał spawn pointa na, wiecie. O. Dobra. I teraz robimy z fioletowej... <laughs> Teraz robimy z fioletowej wełny. Hop. Czyli raz, dwa, trzy.
Hop. <laughs> Da się to zrobić. Jedno wiem, da się to zrobić. To jest na ile bloków? Na pięć czy na w dół? Da się, widzicie. To jest, nie wiem na ile bloków. Dobra. A więc ym, kończymy na dziś nagrywanie. Skończymy później. Pa!